Musisz zaparkować samochód, ale nie masz drobnych, by zapłacić za bilet. Próbujesz rozmienić banknoty w sklepie, ale i tam zostajesz odesłany z kwitkiem. W końcu ci się udaje, ale gdy wracasz, za wycieraczką czeka mandat. Jak się jednak okazuje, nie oznacza to jeszcze, że musisz go zapłacić.
Nie będąc jeszcze dyrektorem, miałem podobne problemy z tym, że no jest te 5 minut dla każdego użytkownika strefy płatnego parkowania na wykupienie biletów. Jeżeli w ciągu tych 5 minut zostanie bilet wykupiony, jest to wezwanie i kara jest anulowana. Jeżeli to się przedłuża, to niestety no nie możemy pozwolić sobie na to, żeby użytkownicy w jakiś sposób nadużywali tego prawa. Jeżeli ktoś nie ma bilonu, może rozmienić. Jeżeli wpłaci do bankomatu, otrzyma bilet. Jest godzina wybita na tym bilecie i ona wskazuje na to, że te 5 minut zostało zachowane, no to ewentualnie ta kara jest anulowana. Z tym, że no, chciałem zaznaczyć, że powiedzmy parę tysięcy samochodów dziennie parkuje, około 100 osób przewija się przez biuro strefy płatnego parkowania z różnymi takimi problemami. Natomiast przez te 8 czy 7 miesięcy, kiedy tu jestem, no, miałem może ze 3 jakieś skargi na działanie strefy i to były takie sprawy problematyczne, bo ktoś siedział w samochodzie i uważał, że jak siedzi w samochodzie, to nie powinien płacić biletu, a według przepisów, jeżeli samochód zajmuje miejsce parkingowe, no to ten bilet należy wykupić.
Chociaż plastikowy pieniądz jest bardzo częstą formą płatności, my musimy nosić oprócz niego monety. Na możliwość płacenia kartą za miejsca parkingowe na razie liczyć nie możemy.
Przerabialiśmy ten temat na wiosnę. Płatność komórką, kartą. Firmy, które nam to oferują, oferują to w cenach, które no niestety są za wysokie w stosunku do zysków, które możemy z tego osiągnąć i na razie miasta nie stać w inwestowanie w tego typu programy. Czekamy, aż one po prostu, tak jak wszystko w życiu, dojdą do poziomu normalnego cenowego.
Dlatego dobra rada dla kierowców. Jeśli nie chcemy nadrabiać kilometrów, stresować się, prosząc o rozmieniane pieniądze w sklepach, lepiej woźmy w schowku kilka złotówek. To pozwoli nam na zaoszczędzenie czasu i nerwów i tak zszarganych poszukiwaniem wolnego miejsca.